Mieszkanie ma powierzchnię 57 metrów kwadratowych i zostało przeznaczone na wynajem. Zostało urządzone w nowoczesnym stylu, ale jest ponadczasowe i wygodne. 57-metrowe mieszkanie w stylu soft loft. Autor projektu, Magdalena Szwedowska, Masz Design. Autor zdjęć, Karol Kacperski. Fotografy. Pomijając rewelacyjną lokalizację i tereny, które w Gdańsku prężnie się rozwijają, wraz z inwestorem wybraliśmy mieszkanie z praktycznie idealnym układem funkcji. Na takiej powierzchni wyodrębniona została przestrzeń na salon z aneksem kuchennym, aż 32 metry kwadratowe, sypialnia oraz łazienka, mówi autorka projektu, Magdalena Szwedowska z pracowni Masz Design. Styl loftowy, cegła, ciemne kolory i kilka barwnych akcentów. Projektując mieszkanie, architektki z Masz Design zdecydowały, aby stylistyką nawiązać do stylistyki całej inwestycji. Mieszkanie zaaranżowane zostało więc w stylu soft loft. Białe ściany, małe białe kafle, jasno-szara żywica epoksydowa podkreślono tu cegłą, ciemnymi meblami oraz kilkoma akcentami kolorystycznymi. Dwukropek butelkowo-zieloną sofą, musztardowym fotelem oraz łóżkiem. Smaczkiem kolorystycznym niewątpliwie jest dywan wpadający w granaty oraz stoliki z lastryko. 57-metrowe mieszkanie w stylu soft loft. Autor projektu, Magdalena Szwedowska, Masz Design. Autor zdjęć, Karol Kacperski. Fotografy. 57-metrowe mieszkanie w stylu soft loft. Autor projektu, Magdalena Szwedowska, Masz Design. Autor zdjęć, Karol Kacperski. Fotografy. Rośliny i zielona sofa w salonie. Przytulny klimat wprowadzają rośliny doniczkowe oraz bluszcz spływający po ścianach. Mieszkanie jest dobrze doświetlone. Lampy podstawowe uzupełnione są klimatycznym światłem kinkietów i lamp wolnostojących. W nowoczesnym salonie uwagę przykuwa ciemnozielona sofa oraz oryginalna ceglana ściana. 57-metrowe mieszkanie w stylu soft loft. Autor projektu, Magdalena Szwedowska, Masz Design. Autor zdjęć, Karol Kacperski. Fotografy. Czarna kuchnia w loftowym mieszkaniu. Kuchnia to aneks kuchenny w salonie, zaprojektowany na jednej ścianie. Urządzono ją w kolorystyce biało-czarnej. Pięknie się tu prezentuje czarna zabudowa kuchenna oraz białe płytki typu metro. 57-metrowe mieszkanie w stylu soft loft. Autor projektu, Magdalena Szwedowska, Masz Design. Autor zdjęć, Karol Kacperski. Fotografy. 57-metrowe mieszkanie w stylu soft loft. Autor projektu, Magdalena Szwedowska, Masz Design. Autor zdjęć, Karol Kacperski. Fotografy. Autor projektu, Magdalena Szwedowska, Masz Design. https://www.maszdesign.pl/index html. Autor zdjęć, Karol Kacperski. Fotografy.